Siemanko, kolanko, ziomeczki, poziomeczki, jak się macie? Pamiętacie czy nie pamiętacie, dwa lata, lata temu, czy jeden rok temu yy, z, zrobiłem slime, który mi się niestety nie udał, bo nie sprawdzałem. Ale dzisiaj przychodzę z wami z ciastoliną, która jest miękka w dotyku, fajna. Nie, trochę się kruszy, ale nic, trochę się klei, ale nic. Yy, sprawdzałem sto razy, udaje się. Jak jesteście gotowi, no to zaczynamy. Po pierwsze, potrzeba wam skrobia ziemniaczana. Trochę mi zostało, ale no wiecie, już sto razy robiłem, dlatego trochę mało jest. Czy tam w ogóle jest? Oj, kurde, już w mące jestem. O, tyle wystarczy. Kurde. Dobra. Teraz musicie dodać troszeczkę ferii. A składniki się dowiecie, dowiecie, kiedy będę robił. Teraz to jest tak. Teraz to trzeba wymieszać i to dobrze. No to mieszam. A jak ja to mieszam, to idźcie na dół, zasubskrybujcie, dajcie lajka, bo nie ochlapicie się mąką, tak jak ja. Nie nakrzyczy na was mama tak jak na mnie, bo na mnie nakrzyczy trochę. Dobra, trochę trzeba dodać ferii, troszeczkę dodaję. O, już. A jak znacie fajne e, przepisy na slime bez kleju bo i aktywatora, to śmiało piszcie na dole na komentarzach. Tylko trzeba to bardzo, bardzo wymieszać. I mało ferii trochę. Skrobi ziemniaczanej też trochę mało trzeba. Dobra. Nie uważajcie na miejsce, w którym jestem. Trochę dziwne.
Po wymieszaniu wygląda o tak. Jeszcze trochę możecie wymieszać, tak jak ja. Bo wiecie, nie jestem ekspertem od slime'ów. A wola ja. O. I voila. O tak. E, trzeci składnik, pasta do zębów. Taki Colgate. Nie, to nie. Nie, Colodent. Colodent. Dodajecie. Kurde. Kurde. No, o. Dobra. I przed nami będzie ostatni składnik, mydło, ale to potem jak to wymieszamy. Trochę trzeba cierpliwości z tą pastą. Nie zauważycie jakiej zmianie, ale to daje wiele. Okej, dajemy. Lo, lo, lo. Wiecie, już się uczę francuski, przyroda, bo no wiecie, do czwartej klasy chodzę. Fajnie trochę z widzami pogawędzić. A wiecie, już wbija mi dwieście subskrypcji. No to wbijajcie, proszę. No wiecie, ja jestem taki, nie to co Blowek, czy Citrox, czy Jawor. No bo wiecie, ja taki normalny youtuber, beznadziejny. O kurde. Co tu stanęło? I teraz mydło to wszystko tak połączy. Zobaczcie, po paście to tak wygląda. I najważniejszy, najgroźniejszy, najsilniejszy rzecz, yy, składnik slime'u, czyli mydło. Dodajemy trochę. Dobra. I mieszamy. O kurde, trochę się rozlało. Zobaczcie, łączy się.
Możecie robić po mnie, czy razem ze mną, to się uda. Wierzcie mi. Wierzcie. Ja barwnika nie dodaję, bo nie mam. Jak się bardzo wam klei, to dodajcie trochę skrobi, skrobi jak ja. Dobra. Tyle może wystarczy, bo patrzcie, ile dałem tego. O kurde. O, chociaż nie będzie się kleić. Tak jak tamten. Bo dzisiaj stworzyłem ten sk- Trochę pomieszajmy i znowu dodam. Dodajmy mydło. Niektórzy to są eksperci od tego. Od slime'ów, od czegoś, a od niczego, no. Może od francuskiego, bo wiecie, bonjour, bonsoir, czasownik. O kurde, kończy mi się ten. Tak mi będzie wygodniej. Znowu muszę. Ale tym razem naprawdę mało. Już czuję w buziach to. O kurde, ale nabałaganiłem. Będę musiał sprzątać. Nie dość, że dziś sobota. E, co ja mówię, sobota. No, sobota, sobota. Niedziela. Mój ulubiony dzień to sobota. Bo wiecie, jutro nie ma mm, zajęć, zajęć, lekcji czy szkoły. Tak się to prezentuje. Ale wierzcie mi, że się uda. Jak dodacie mydła odpowiednio. Nawet u mnie się chyba udało. Trochę porobię w rękach.
Patrzcie, miękka w dotyku, trochę się klei. Klei. To jest najgorsze. Ale czyści rękę i miła w dotyku, naprawdę. Wierzcie mi. I co, nie wierzyliście, a mi się udało. O, możecie robić jak, jak normalny slime. Mm. Ej, patrzcie, ale się rozciąga. Mój tamten nie wyszedł mi dobrze, dlatego. Nic wam nie jest? No oczywiście, że nie wierzę. Ej. I koniec. Trochę się. O, mnie zabiło, patrzcie. Ale, ale się pobawię. A się klei na stół? O, nie klei się na stół. Super. To też plus. Hmm. Widzicie, klei się trochę. Brawo! Jeśli chcecie najgłośniej klaskać, może jestem w miejscu z echem. Wszystko se leci, mydło, very. A ten składnik, a, a ten tutorial e, wynalazłem czystym przypadkiem. Czy już istniał, ja nie wiedziałem. Bo chyba tylko ja go wynalazłem. I dalsze pokolenia. Jak wam się podoba? No to do widzenia, miejcie się na baczności i... i... Du. <laughs> Ja tego nie umiem robić. No to do widzenia. Bye bye.